E, cześć moi drodzy, na dzisiejszym odcinku postaram się zagrać w Wordla polskiego, ale na jedenaście liter. Em, ale słuchajcie, zanim to, to zostawcie łapkę do góry i subskrypcję, a my sobie zrobimy jeszcze em, rundę testową na pięć liter, potem sobie zagramy na jedenaście, bo jestem ciekaw, co to może tak naprawdę być. Dobra, ale na pięć liter jakie słowo? Może na przykład... Mm, mm, podły, dajmy słowo podły. No niestety podły nic nie dało, jakiś rower może. R i E, tylko w złych miejscach one są. E, tak więc uwaga, co tu jeszcze może być? O, serek. Zobaczymy. Nie, też nic. Niestety. Mm. Nie wiem, co to może być. E, ale wpiszmy arbuz na razie. I słuchajcie, mamy R. Czyli mamy R na pierwszym miejscu. Prawdopodobnie E będzie gdzieś w tym miejscu. Nie wiem, czy na końcu może być. R. Dajmy, słuchajcie, na przykład A... Ariel? Jest coś takiego? Jest. Ale nie, bo e, R... A, R... Chyba nie wiem, co to może być, więc niestety kliknę poddaję się i to było arena. Dobra, czyli dość skomplikowane słowo, bo miało dwie literki A w swoim wyrazie. No ale teraz, słuchajcie, przechodzimy do ustawień i wpisujemy liczbę liter. Tutaj jak widzicie na jedenaście. Uwaga, a potem zagramy na cztery litery, zobaczymy, co to będzie. Ale Wordle na jedenaście liter. Mm, tak więc lecimy i słuchajcie, tutaj od razu pierwsze słowo bibliotekarz, jeżeli można. Nie, nie można bibliotekarza wpisać. Jakieś lotnictwo. Ja nie patrzę się na ilość liter. Kurczę, e... to może być ciężkie, bo mało jest takich słów na jedenaście liter tak naprawdę. Jakaś biblioteka może? Nie, jednej literki brakuje. Kurde, to może być mega, mega ciężki wyraz. E, ale słuchajcie, dajmy najpierw na dziesięć liter, aby się tak rozgrzać. Biblioteka. Dobrze. Wow, od razu tyle, trzy literki dopiero.
Nie, no poddaję się, bo to jest zbyt ciężkie stypendium. Dobra, to by mogło być ciężkie, więc na jedenaście liter. Na jedenaście liter może być to jeszcze cięższe. Tak mi się wydaje, bo nie znam tutaj za-, żadnych słów, które mają w sobie jedenaście liter. Mm. Ale spróbujemy, słuchajcie. Zagrajmy może najpierw, aby się jeszcze bardziej rozgrzać. Tak testowo zagrajmy na cztery litery, czyli arki. Wpiszę arki, zobaczę. U, rola jakaś? Nie, ale y, literki są dobre, dobrze ułożone. Może buty, sprawdźmy, czy coś będzie. Nie, niestety nie. Ale um, R. Ręka? Nie, ręki nie będzie niestety. E, Rysa jest coś takiego? Nie, ale rysa może być? Nie. Bo Y nie ma. No tak. Rasa. Nie, rasa też nie będzie. Ale sprawdźmy, czy dwie literki A są. No kurde, nie ma nich niestety. Reja jest coś takiego? Jest, ale, chyba, ale to była róża. Dobra, to wpiszmy róża teraz. Wpiszmy sobie arki, to też takie moje ulubione słowo. Buty, bo może nam coś dają. Pole jeszcze możemy wpisać. Mamy P, P, P pies jakiś, nie? Wow, ej, dobrze ułożone. Piec. No niestety nie. Pieg. Okej, pieg. Dobra, pieg. Wpiszmy. Nie no, buty, bo to jest, to jest słowo, które najwięcej dają. Pole. Nie, może się trafić O lub L, ale nic z tego. Wpiszmy sobie arka. Tak, arki. O, K mamy. Nie, nie wiem, co to będzie niestety, słuchajcie, ja nie zgadnę. Cyk, nawet nie wiem, co to jest. Ale słuchajcie, mm, wejdźmy w, na, w nasze ustawienia i tutaj dajmy jedenaście liter. I teraz, słuchajcie, próbujemy dopiero grać na poważnie, ponieważ gramy sobie teraz na e, jedenaście liter i musimy jakieś słowo tutaj odgadnąć. Dobra. Więc uwaga, to może być mega ciężkie. Serio, ale... Nie wiem, jakiś burmistrz? Nie, burmistrz ma za mało liter. Więc tutaj będzie ciężko, będzie ciężko. Czy jest takie coś jak balonówka? Nie, ale balonówka ma za mało liter.
Dobra. Biotechnik? Nie ma biotechnika. Ale dlaczego biotechnik ma słowo? Dobra, to będzie ciężkie. To słuchajcie, będzie bardzo ciężkie, bo tutaj nic w ogóle nie znam żadnych słów tutaj na, na jedenaście e, liter. Dobra. Ja sobie wpiszę w internecie słowa na jedenaście liter, bo ja tu nic nie wiem. No. Wpisałem sobie na telefonie, ale nie wiem, czy co, coś to mi da. Czy jest coś takiego jak komputerowe? Jest. O! I bardzo dużo liter mi to słowo dało. Dziękuję bardzo. I nawet P w dobrym miejscu, więc tutaj, no tutaj powinno już pójść dobrze. Mm, tylko nadal nie wiem, co to będzie za słowo. Bo jeszcze kilka nam brakuje. Jakieś poziomeczki. Jest coś takiego? Nie. W sensie poziomki. Może żołnierzyki? Nie ma? Okej. Ministrowie. O, są ministrowie, tylko że tutaj, słuchajcie, czy doszło nam coś ciekawego? Doszło nam S. Okej. Okay. S oraz N, czyli dwie literki nam, słuchajcie, dosz-, doszły. Ale jeszcze nam brakuje, bo mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, chyba siedem liter. Z tego co widzę. Więc tutaj lub sześć nam brakuje, nie wiem. Ale P w dobrym miejscu, więc odpowiednik, może odpowiednik da mi to coś. Niestety nic nam nie dał. Mm, tak dla zabawy sobie gramy, nie? Kon... Konstynopol może być dobrym słowem. Konstynopol. Nie ma nic takiego. Szkoda. Gwiazda. Nie, gwiazdeczki. Działa, ale strasznie mało liter nam to słowo dało. Rozwiązanie jakieś? Rozwiązanie.
No niestety to nie jest to. I ostatnie słowo musimy z tych liter, co zgadliśmy, to wykorzystać i wpisać. To będzie ciężkie, więc eksperyment. Dobra. Ale wpiszmy teraz to słowo eksperyment. I trzy literki nam to dały. Spoko. Wpiszmy rozwiązanie. Wow, i to już nam dało Z i A dopasowane, tak więc pięknie. O, nie wiem. Totalnie nie mam pojęcia o jedenastoliterowych słowach. Katalizator, dobra. Ale słuchajcie, ja chyba nie mam pojęcia, tak więc po prostu będę się z wami żegnał, bo tutaj, tutaj akurat jedenastoliterowe słowa są bardzo ciężkie, powiem wam. E, możemy zrobić sobie jeszcze jedną rundkę, tak na spróbowanie. Raz. Tak więc lecimy. E, no i tak. Wpiszmy sobie może gwiazdeczki jeszcze raz. Dużo liter, więc rozwiązanie. Wow, to, mi nam, to nam dało jeszcze więcej liter. Odpowiednik. Też całkiem sporo, tylko że Z tylko jest na, na dobrym miejscu. Co może tu jeszcze być? <clears throat> Telefoniki, jest coś takiego? Nie, nawet ma za mało liter. E, komputerowe. Szybko piszę strasznie. No niestety to nie jest to. Po poziomy. Nie ma poziomeczki, nie? Poziomeczka chociaż nie. Niestety nie. Ministrowie. Możemy wpisać. No niestety to nie jest to, a więc ja chyba się poddaję. Przypowieść. Dobra, ale słuchajcie, my ostatnią rundę sobie zrobimy na czteroliterowych słowach, bo jestem tego po prostu ciekawy, co tu może być, bo mało tu grałem. Arki damy, buty od razu wpiszę. Pole jakieś, bo może być dużo liter, no niestety nie. Mobi jest coś takiego, nie. Mops. Kurczę, S mamy jeszcze. S. C. Co to może być? Sos, nie, ale S na, S na dobrym miejscu przynajmniej. S, S, Dobra, słoń, słop, bo słop nie będzie, dobra, słoń wpiszę, ale dobrze. No niestety snop, co to jest snop? Możemy sobie jeszcze zagrać dwie rundki, bo mi się to spodobało. Mm. No to jest coś takiego? Nie. Ale, znaczy jest, ale nie wiem, co to jest, więc N. N na dobrym miejscu. N, Nea, ne, Nea, nie. Dobra, Arki wpiszę, bo tutaj litery są nieodkryte. R. Na złym, więc puls wpisz. Niestety nie, nic nam nie dało. Więc ne, nery? O! Ne, ne, ner, ner, ner. Wpiszę cokolwiek, ty. Może się uda. Nerw. O, wygrałem. Przez przypadek wpisałem nerw, ale wygrałem. I to jest najważniejsze. Dobra, nerw, wpiszmy buty, arki. Sorry, że to samo piszę, ale to daje po prostu w moich taktykach najwięcej słów. A, ale w złym miejscu. Sapo jest coś takiego, nie wiem, ale... Lo... Lowa. Ej, loża by się sk... No jak loży nie ma? Serio? Lo... Loja, lo... Lo... Nie wiem. O, loza. Przez samo Z, ale y, tu niestety to nie jest, to, to nie jest ten wyraz. Go... Ma. Nie, go ja nie, go no nie może być. Yoga. Nie! Nie. Moda, okej. Ale to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, jeżeli o, no e, właśnie o ten odcinek tutaj chodziło, żeby dopasować te wyrazy. To to było, było na tyle z mojej strony. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. No i pa.